W Malborku był pur taki, to było takie, udzielano zapomóg amerykańskie takie paczki, przychodziły UNRRA, jak to się
Zapomógł.
U N R A.
nazywało.
Tak.
No to tutaj jest okulary.
To nawet tutaj też. To wszystko jest wypisane, gdzie co można, co tam do
trzysta złotych dostała, jak tylko przyjechali.
trzysta?
Tak, na zagospodarowanie takie.
Tak. Ale to, to, to nie były takie inne pieniądze tam po wojnie, to znaczy polskie pieniądze, ale to trzysta złotych.
No i sukienkę, palto tam chyba jest też napisane, bo już dokładnie nie pamiętam.
Kawałek jakiegoś materiału.
To, że się nawzajem też ci ludzie y, wspierali, że przyjechali razem w to jedno miejsce, mhm.
I to wszystko trzeba było kwitać.
mało tego, osiedlili się prawie w tej samej dzielnicy. To no, na Wielbarku, no to przecież te głosy, tak ja się wychowałam wśród takiej śpiewnej mody, <laughs> mowy właśnie, dzień dobry Pietraska, dzień dobry. <laughs> Takie, takie dźwięki mnie budziły. Nawzajem się tak zorganizowali, że dziewczyny były małymi dziewczynkami, ale na zmianę paśli sobie na krowy,
O. To
A właśnie, a
pilnowali
teraz jest, jest
to ile rodzin tak razem przyjechało i razem mieszkało?
w tym transporcie.
Kopijowa, też z kopii Morozowa. No cała ta ulica to z, jakieś ze,
No ale z trzydzieści
Słupecka Kochanowskiego
ze
numerów?
też.
trzydzieści rodzin.
Numerów.
No to dużo.
Ze trzydzieści rodzin, tak. Na jednej ulicy i zaraz taka była z boku, no bo każdy tam, wie pani, szukał co lepsze, co lepsze.
Blisko swoich. Mhm.
Taki co.
O, tu jest napisane Pur Malbork, przyjazd, przejazd wykorzystany, a do stacji Wrocław. My, y, bo we Wrocławiu był Polski Czerwony Krzyż. I na ten dokument, bo to mama nas nie zostawiła, nie, żeby pojechać i, i dowiedzieć się tam.
To ktoś, ktoś musiał pojechać.
Ktoś musiał na ten dokument jechać, nie, skoro ma taki stempelek tutaj.
Bo nie wolno było tak wyjechać, to na wszystko trzeba mieć
Wyjeżdżać sobie.
No, pozwolenie.
było pozwolenie po wojnie.
A tutaj dostała y, właśnie z tego puru, y, to dostała tak sukienkę, dwie pary bielizny, dwudziestego grudnia w czterdziestym piątym roku to było, jak dostała.
No to to tak przed świętami chyba tak.
No, przed świętami, a te trzysta złotych tu jest pobrano.
Mi się wydaje.
To było w czterdziestym piątym roku we wrześniu dostała.
Parę miesięcy po tym, jak się osiedlili.
Malbork był przez G pieczątka na początku.
Tak, bo
Punkt.
Marienburg on się tak nazywa.